Halo, halo, dobra. Cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony LordDragonMPF. Tym razem odcinek będzie nieco bardziej odcinkiem testowym niż fabularnym. Chodzi o nagrywanie audio do osobnego, nagrywanie mikrofonu do osobnego pliku. Chodzi o momenty, w których występuje muzyka, żeby nie było mute. A gniazdo szerszeni podobno ma takie. Gdzieś tu chyba słyszę niedźwiedzia. Tak, żeby nie stać się ofiarą niedźwiedzia na starcie odcinka. Ładownice. Ładownica. Sprawdźmy, co można by wykonać. Plecak, zasobnik, kapury, nie. O, to ładownica. O nie, lepiej. Zbiorniki na paliwo. To można by zrobić w ramach tego. O, trzeba będzie znaleźć psa, dobra. To w tym odcinku się przygotuję. Bo z tego, co się orientuję, tam jest dość dużo pól, a warto by... A lepiej nie powtarzać misji. Nie chcę mieć powtórki z dzikami. No i zobaczymy, jak to nagrywa. Na razie nagrywam w 1080p, bo miałem też problemy techniczne. Co to jest? Dobra. Fireproofa weźmiemy sobie. Żebym tylko znowu nie pomylił sposobów przyrządzania tego i owego. Czekaj, gdzie to jest diaks? Dawno też nie grałem, bo nie grałem w Far Cry'a, bo no, walczyłem z tym i owym. O, co? Kałach na podorędziu. O, skrót jakiś? Odda na skrót. Fajnie, że latarka sama się włącza.
Ciekawe. On kłada, to zobaczymy, czy go nie utnę za bardzo. Oj, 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 czy prędzej nie palnę głową w sufit. Ciekawe jak to wygląda akcja z tym. A, to jest to. Dobra, to pojedźmy w ramach testu tutaj. Obóz śmierci. Tu mogę się przesłać. A, to się pozwiedza. Ciekawe, gdzie ja dojadę. Oj, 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 oj. Jeszcze wysiada z tej złej strony. Wiadomo? Co tu mamy? Zwiedzajmy sobie mapę. Wydaje mi się, że znowu to jest jakaś jaskinia. O, nie tyle co jaskinia, co bunkier. Co to jest? Jakbym chodził koło radiacji. Zobaczmy, jest tu jakiś list? Nie. Ej, gdzie to mogę znaleźć? Listy, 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 listy. Nie ma. O, to chyba będzie to. List Shinjiego. Siostrzyczko, to moje ostatnie słowa. Gdy skończę pisać, popełnię... Aha, dobra. Chcę, aby mój ostatni czyn był honorowy, ale zanim umrę, pragnę wyznać komuś prawdę. Tadao nas zdradził. Nagrywa się, nagrywa. Przeczytałem jego list. Gdy usłyszał o bombie zrzuconej na Hiroshimę, zniszczył radia. Nie winię go. Chciał oszczędzić nam gorzkiej prawdy. Major nie był tak wyrozumiały. Zastrzelił Tadao i próbował zabić tych, którzy protestowali. Obroniliśmy się, major nie żyje, ale pozostali również zginęli. Ren zmarł na zakażenie wczorajszej nocy. Zostałem więc sam. Żałuję, że położyłem rękę do zabójstwa majora Mogi. Był porządnym człowiekiem. Oby przodkowie zrozumieli i zlitowali się nade mną. Mam nadzieję, że przeczytasz kiedyś te słowa i mi wybaczysz. Żegnaj. Shinji. Shinji, Shinji, Shinji. A nie, to nie. No cóż. Ciekawe, ile jest tych jeszcze listów. Tu mamy gościa z bunkra jakiegoś. A raczej strzelnicy wielkiej. Dobra. Sepoko.
No cóż. O! Tamtędy raczej bym nigdzie nie dojechał, więc... A co to za dźwięki? Mam bawu. Bawoły są tutaj. Czekaj, czy jednego bawoła mi nie brakowało do czegoś? Nikt nie widział? Nikt nie widział. Przydałoby się parę żółtych liści dorwać. No. Oskuruj to. Ja chciałem wykonać przedmiot. Wiem, że coś jest... Ogniotrwałość, tak. A dajmy pod siódemkę. Wykonaj, wykonaj, dobra. To będzie potrzebne. Co? Jaka operacja? A czekaj, bo tu zbiornik na paliwo. A, to w ładownicach potrzebuję. O, potrzebuję jeszcze jednego bawoła. Trochę ich chodziło po okolicy. Nie ma nikogo? Nie ma. Myślę, że może jednak będę czytał te listy całkowicie. Tygrys, ohoho. A sprzedałem ostatnio chyba jego skórę. Niepotrzebnie. Dobra, to teraz popolujmy na psy jakieś. Psy. O, jest żółty liść. Żółty, żółty. Żółty się przyda.
Ej, panowie, nie niszczcie samochodu. Ja tu nie mam narzędzi. Narzędzia zostały schowane. No nie, to kamień. Świeci się, jakby tam snajper był. Ciekawe. Zobaczmy, co tam jest. Czyżby kultu coś? Oj, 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 oj. Driftowanie na kamieniach. Żeby to się tak świeciło. Ciekawe, czy dam radę. Ło, dam radę. A, niepotrzebnie wyhamowałem jeszcze raz. Raz się udało to. Dobra, teraz się udało. Idealnie. O, się. Jak tam w drodze? O, tygrysy tu chyba chodzą. Lewy alt.
Ktoś tu jest, nie widziałem. Dobra, gdzieś się po drodze spotka. Psy chyba powinno się spotkać w obozach wroga. Tutaj skręcam. Tak blisko jestem. Można dojechać. Tu zakręt. Po drugiej stronie. O! Dobra, bo czasem tu snajperzy mają naprawdę wyczulone oczy. Wyczulone oczy. Okej, wykonanie przedmiotu. Polowanie. Odstraszacz zwierząt. Ach, no tak. To chyba jest pod ósemką. Żeby znowu nie zostać tygrysem. O! No i tu spacerują. Snajper, jeden z mołotowem, nawet drugi. Trzeci. Jest tu alarm jeden, drugi. Dwa alarmy obok siebie. Ciężko będzie. Że jest klatka ze zwierzęciem jakaś. To by mi ułatwiło sprawę. Czerwonych beczek 0.
Yeah, that would be nice.
Już słyszę psa chyba. Czekaj, coś złapało. To jeszcze spacerują. Czy od dobrej strony przyszedłem? Odstrzelenie jednego alarmu jest złe. Jeśli wyłączę jeden alarm, wyłączam wszystkie. Te dwa alarmy są obok siebie, ci tu spacerują. Ten jest na zewnątrz, ten tu sobie chleje. Chyba jest to jeden snajper, jeśli dobrze widzę. Czekaj. Jest zwierzę. O, czekaj, jeszcze jest jeden.
Jakbym słyszał? Jakbym coś słyszał. Chwila. Słyszę, jakby było zwierzę gdzieś. Jakby dziki? Jak ustrzelę kogoś, to ci mogą mnie zobaczyć. Nie chcę mieć dwóch z mołotowami przed nosem. Wtedy zacznie się znowu masakra i chaos. A do alarmów nie dojdę. Gdyby jeden zszedł na dół, spróbujmy ich obejść. Sobie wezmę jeden odstraszacz.
Good. Yes, that would be nice.
Warto zaznajomić się z terenem wroga. Może tylko snajper mnie nie wypatrzy. Jeśli mają psa, to jak tylko cokolwiek zrobię, to... Okej. Mamy kolejnych dwóch. Oho. Który mnie tam zaczął dostrzegać. Nie wiem, ale chyba mam pomysł. Po snajperze. Snajper nie będzie mi już wadził. Teraz tak. Mam jeden ten alarm tutaj, drugi jest tutaj. Do każdego z nich jest ciężko podejść. Słyszę jakiegoś dzika. Znowu ma być magiczny.
Holy fuck!
Oho.
Hey! Hey! Is that a... Oh! Too close! Hey, watch it! Ah! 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 Fuck, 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 fuck! Fuck me!
Nic tu się nie dzieje, panowie. Panowie, nic się tu nie dzieje. Oho, dostrzegł mnie. Albo usłyszał chociaż. Mam jednego tutaj.
Find whatever that was!
Może użyję sobie siódemki w razie czego.
Get a grip. You're just looking.
I szukają kogoś, kto im odstrzeli kolegę, a ci znowu robią pożar. Oho, dziki były tu w pobliżu. Ej, jeśli wszyscy powychodzili, ci są z tyłu, to może uda mi się... Nie, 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 nie. O, o. Nie.
Straszacz zwierząt, bo mam za sobą dziki gdzieś. Czekaj. Tamci poszli do przodu. Czyli mam szansę ich... Wyłączę alarmy. To jest mój pierwszy... Można powiedzieć, że zrobienie małego hałasu im. A ten i tak mi się przyda. Kurde, tych to się nie da na cicho zdjąć.
Run! Fire! Where the fuck did he go? All right. You want to keep playing hide and seek? Holy fucking shit! Whoa! God!
O, jak miło. A tam ci odeszli, więc... Dobra, idę od razu po tego psa. Gdzie ja go tu miałem? Żeby nie zniknął, bo szukanie
This is all me.
tych psów jest trudne. Kurde, gdzie?
We will repel anyone who tries to take this outpost.
Pomyślmy, ja tu byłem przy alarmie. On powinien być gdzieś tutaj.
Good work. But there's still more to do
Kurde, gdzie
It was beautiful once.
here. Check out the bulletin
It will be
leżą?
board.
again.
Piraci zostają, a psy znikają? Trochę nie... Trochę kiepsko. Znowu będę szukał psa. Jedyne do uzupełnienia.
Who's the man? Me!
Jedynie amunicja do uzupełnienia. Jest tu co do sprzedania na pewno. Są jakieś śmieci, karty. Skórę zostawiam. Czekaj, bo tam dach jest. Przy dachu zapewne jest diamencik jakiś, albo znowu w środku nie zauważyłem.
Do this.
No, to nie zauważyłem. Piesku, piesku, gdzie jesteś?
Who's the man? There is still more to do. Taking care of jobs on the bulletin board would help us greatly.
Dobra, na razie będę kończyć. Muszę zobaczyć, jak wyszedł test nagrania. Dziękuję za uwagę, cześć.